W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zagram w Steal a Brainrot, ale mam 8 dywanów. Zaczynam kompletnie od zera, od 100 dolarów i muszę uzbierać 10 bilionów. Jeżeli mi się to nie uda, to rozdaję wam tego Tank Tank Keletanka, dosyć rzadkiego Brainrota. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, napiszecie komentarz do tego filmu, zasubskrybujecie kanał z dzwonkiem i wbijecie na dół na Discorda. Mój lag będzie się zwiększał w czasie, więc mam nadzieję, że uda mi się wykonać wyzwanie. A teraz zapraszam do oglądania. Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Mam 100 dolarów, więc pierwsze co to muszę nakupować nubinich pizzaninich, żeby sfarmić jakąkolwiek kasę, bo w zasadzie na nic innego mnie nie stać. Na razie jest jeszcze taki lag, który tutaj leci, więc ważne jest to, żeby tych nubinich kupić jak najwięcej. Mam zero hajsu, nie? Zero, totalnie zero hajsu. Kupiłem tych czterech nubinich, więc czekamy, aż nazbiera to jakichś pieniążków, bo przecież to jest zupełna przesada. Dobra, czterech nubinich pizzaninich i co? Nie wiem, czy robić rebirthy, bo rebirthy będą mega ważne. No ale cóż, czekamy, aż te nubini nazbierają kasy i będzie gitarka. Dobra, byłem troszeczkę AFK, mamy 1000 coś pieniążków, więc takiego Team Cheese'a już możemy sobie kupić. I jeszcze mamy 900, więc czy ja mogę to na coś użyć? Raczej nie. Zobaczmy, ile te nubinie nazbierały mi kasy. Ale są lagi na tych 8 dywanach, nie? Pyk, pyk, pyk. I Team Cheese już zbiera kaskę, więc tej kaski będzie coraz więcej. 1000 jeszcze. O, Fluriflura. Mamy za 750 Fluriflurę i za chwileczkę będziemy mieli już więcej tej kaski, zdecydowanie. I w ogóle zauważyłem, że zobaczcie, że tutaj jest dywan, moi drodzy. O, takie awokadini guffo by się przydało, nie? Zdecydowanie. Trippi Troppi. Zastanawiam się właśnie, czy robić rebirthy, chociaż jestem na razie daleko od tego, bo nie mam totalnie kasy, ale mam nadzieję, że to się uda. Zbieramy kaskę, mamy 2,5 koła. 2,5 koła. Co można kupić za 2,5 koła? Jest Pipi Kiwi. Tu jest już zadychę, jest taki za 1K Talpa di Ferro. Pipi Kiwi za 13 dolarów za półtora kafla. Chyba mi się to podoba. 15k kosztuje Brr Brr Patapim. No to jest szok. Dobra, 1 i 2 może kupić świninę Bombardino. Dobra, idę po świninę Bombardino, to znaczy idę po kasę. Pyk, pyk. Mamy 1 i 2, więc świnina Bombardino leci do bazy. Jest tu blisko, więc bierzemy świninę Bombardino z dywanu numer 8 i tej kasy już się będzie troszeczkę zbierać. Dobra, za 5 koła coś szukamy, za 5 koła, czy to mi starczy? Nie, Bananita Dolfinita 10, Boneka Ambalabu 40 za 5 koła, wjeżdżam all in, bo to nie ma totalnie sensu. Dobra, ile tej kaski mi się tu zbiera? O, jest kolejne 1K. Boneka już daje 40 na sekundę, więc za chwileczkę będziemy w domu, nie? Kolejne 2000 to Pipi Kiwi chyba wjeżdża do bazy. No i muszę zapełnić tą bazę jakimiś takimi brainrotami, żeby po prostu tą pierwszą kasę uzbierać, a potem to już jesteśmy w domu, potem to już damy po prostu radę. Cyk, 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 cyk i kolejne dwa koła, zobaczcie, szybko już to idzie. Sprzedajemy Nubiniego, Nawet dwóch Nubinich sobie sprzedam, bo już tu potrzebuję kupić coś lepszego. 5K Boneka, 4,5K Babrito, Bondito. O, to by się przydało, Avocadini, Antilopini, nie? Najbardziej się boję, że zaraz zwiększy się lag, a ja totalnie nie będę miał czego kupić. 4,5K Bandito Bobrito. Dobra, idę zebrać kasę, bo tam jest Bandito Bobrito. To jest za 4,5K, powinno siąść już. W tym momencie jest 5 koła, dobra. Bandito Bobrito. O, tu też go widzę, tu też widzę Babrito Bondito. To jest właśnie urok, ośmiu dywanów, moi drodzy, nie? To jest urok 8 dywanów. Ale ten dywan tutaj za moją bazą jest mega słodziatny, nie? Dobra, mamy dwa koła, Team Cheese, gdzie jest Bobrito Bandito, bo on musi zacząć zarabiać, chłopie. O, Bobrito to już zarabia dobrą kasę, nie? Bobrito już zarabia dobrą kasę. Mamy trzy koła, trzy koła na kolejnego Brainrota. Gdzie jest kolejny jakiś fajny Brainrot? 4,5. Kolejny Bobrito Bondito albo Kaktki Popotamo. Zobaczmy, ile mamy pieniążków. No nie, nie stać mnie na Bobrito Bondito. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jest Bandito Bobrito, Bandito Bobrito. Jest, cyk. Bandito Bobrito, kolejny i tutaj już kasa się zbiera ostro. Ej, idzie chyba tutaj Rainbow Trippi Troppi. Tak, Rainbow Trippi Troppi za 2K, za 2K Rainbow Trippi... A, nie ma miejsca, nie ma miejsca, nie ma miejsca, nie ma miejsca. Szybko, szybko, szybko. Nubiniego sprzedajemy. Ona daje 150 na sekundę, to jest dobry drop. Rainbow Trippi Troppi, 150 na sekundę. Zobaczcie, za dwa koła tylko, 150 na sekundę, to jest mega dobry drop. To jest najlepszy brainrot chyba dzisiaj. Na ten moment tak jest, to daje sporo kasy. Jak uzbieramy sobie, to będzie gitara. Zbieram pieniążki i mam 14 tysięcy. 14 tysięcy to już na coś fajnego powinno tu starczyć. Jakaś, nie, balerina cappuccina chyba stówę kosztuje. Więc tu powinno się coś zrespić dobrego, żebym ja mógł to kupić. Bo inaczej będzie po prostu lipa i nie damy rady tego challenge'u zrobić. 15K Brr Brr Patapim. Okej, nie ma miejsca, szybko, szybko, szybko sprzedajemy. Co sprzedajemy, co sprzedajemy? Fluri flure, fluri flure. Brr Brr Patapim, nie dość, że jest do Rebirtha, to jeszcze daje 100 na sekundę. Dobra, Brr Brr Patapim kupiony, ale to za całą kasę. O, Chimpanzini Bananini. Ile Chimpanzini Bananini? 50 tysięcy. Ja nie mam na ten moment tyle kasy. Znowu tu zbieramy. No i mamy 15 koła z powrotem, no ale to dalej nie jest 50. Dobra, mam 40 koła, więc tu można coś już wycisnąć. O nie, 100 balerina cappuccina, ona daje 500 na sekundę, nie? Trzeba to ogarnąć na pewno jak najszybciej przed ogarnięciem dropa, bo zaraz zwiększy się drop i totalnie nie będę miał kasy na nic, więc to jest okej. Czy ja tu widzę Trulimero Trulicinę za 20k? Oczywiście, że tak. Trulimero Trulicina za 20k i tu jest Avocadini za jeszcze mniejszą kasę. Dobra, więc na razie musimy sprzedać tak, Nubiniego niestety. Nubini musi się tu z nami pożegnać oraz Team Cheese też się musi z nami pożegnać. I musimy wziąć Avocadini Antilopini i tam była gdzieś Trulimero Trulicina, która daje 125, tak, Trulimero Trulicina No i dobra, już pomału zbliżamy się do takiego progu, który będzie bezpieczny, zbierając hajsiwo, pyk, pyk. Kolejna Trulimero Trulicina tam jest, dobra. Kolejna Trulimero Trulicina, więc sprzedajemy coś. O ile coś tutaj nam się uda sprzedać, co? Świnie Bombardino, ona najmniej na ten moment daje. Sprzedajemy i Trulimero Trulicinka. Gdzie ty jesteś, Trulimero Trulicinka? Nie widzę cię, nie widzę cię. O, jesteś, jesteś tu, jesteś tu na dywanie, to mi się podoba. Zmierzaj do naszej bazy i jest gitarka. Sprzedaję Pipi Kiwi, bo widzę, że idzie Rainbowowy Gangster Footera, który daje 300 na sekundę, nie? 300 na sekundę Rainbowowy Gangster Footera i to jest dużo lepsze niż kupowanie takiej baleriny cappucciny, bo to generuje masę hajsu, zobaczcie, nie? I mamy 50 tysięcy, jest gitara, dobra, tutaj tylko wystarczy poczekać na hajs i już myślę, że będziemy mogli jakieś legendarki sobie kupić. Słuchajcie, mamy 120 koła, więc mogę sobie przejść na przykład kupić takiego chimpanziniego, bananiniego, tylko muszę coś sprzedać z bazy, nie? Muszę coś sprzedać z bazy i to będzie, co to będzie, moi drodzy? To będą niestety moje bandito bobrito w dwóch sztukach. Pyk, chimpanzini, bananini jest kupowany. Raz. I coś jeszcze tu jest oprócz takich zwykłych brainrotów. Bombardiro Crocodilo 500k, no super. Bombardiro Crocodilo 500k. Skąd ja mam wziąć 500k? Chłopie, ja tu ledwo stówę kręcę. 136k, no niestety Bombardiro Crocodilo nie zostanie kupiony, ale Berry Berry Bicus Dicus. Tak, Berry Berry Bicus Dicus Bombicus będzie kupiony, bo on daje 175, więc też już będzie lepszy. No i zbieramy kasę. Pipi Kiwi sprzedaje, bo tam idzie Burbalonka Lulilolka. Burbalonka Lulilolka daje 200 na sekundę, więc to na pewno coś przyspieszy tutaj proces. Zobaczcie, już wcale nie tak źle ta kasa leci. Wcale nie tak źle ta kasa leci. Już praktycznie odzyskujemy za każdym razem tego brainrota, którego odkupiliśmy, więc już jest git. <laughs> Patrzcie, jeden brainrot w linii i jest to Avocadini Gufo 2 i 2K. Ja go chcę. Nie mam miejsca w bazie. 2 i 2K na sekundę to już jest naprawdę bardzo dobry drop. Bardzo, bardzo dobry drop. Co my tu możemy sprzedać? Wygląda na to, że Boneka leci, a bierzemy Avocadini Gufo 2 i 2K na sekundę. On kosztuje tylko 35k w wersji Rainbow, więc bierzemy go i on wjeżdża do bazy. I teraz zacznie się poważna generacja, bo teraz już w tym momencie nie ma to sensu. Rhino Tosterino 450k on kosztuje? No to mój kurde Avocadini Gufo daje tyle, no ale dobra, czy ja mam kasę na to? 450k, przechodzę jak zwykle, 50, no niestety, chyba nie będzie jeszcze tego hajsu na Rhino Tosterino, nie? Mam 750 koła, nie wiem, czy w ogóle, jeżeli zwiększy się lag, czy ja będę w stanie to ogarnąć. Czy ja będę w stanie to ogarnąć, żeby cokolwiek kupić, bo nie wiem, ile kosztują te Brainrot Gody, no najwyżej będę czekał na kasę, no. No nie wiem, co tu jest, totalnie, zobaczcie, zwiększył się lag. Girafa Celestre 7,5 miliona, Cocofanto Elefanto 5 milionów. Jak ja mam to ogarnąć, powiedzcie mi, jak ja mam to Przy takim laku. Zbieramy kasę. Ile mam? Mam milion. Mam milion. Czy jest jakiś Brainrot God za milion? No jest to przesada, nie? Zobaczcie, co tu się dzieje. Girafa Celestre, 7,5 miliona. Ja nie mam totalnie kasy. Chciałbym uzbierać chociaż kasę na jakiegoś Cocofanto Elefanto, ale są lagi, nie? Na 8 dywanów, moi drodzy, jakiś Cocofanto Elefanto by się przydał. Ile mamy pieniążków? No ponad milion, ale no trzeba 5 milionów poczekać. Mam, jak widzicie, 5 milionów i czekałem na Cocofanto Elefanto. Cocofanto Elefanto kupuję. Aha, nie mam miejsca w bazie, nie mam miejsca w bazie. Cocofanto Elefanto to przydałby się jakiś Rainbow, który daje 200k i wtedy jesteśmy w domu, nie? Dobra, sprzedaję Trulimero Trulicinę i muszę wziąć Cocofanto Elefanto za 5 milionów, chyba że idzie jakiś inny. Dobra, 17,5k, Cocofanto Elefanto, więc tutaj jakaś kaska już zacznie się zbierać konkretna. O, tak jak widzicie, już tutaj zbieramy. Czekam na kasę, żeby kupować kolejne Brainrot Gody, bo jak lak się jeszcze raz zwiększy, to będę miał problem. A przypominam, że muszę uzbierać dużo pieniędzy w tym odcinku. Mam 12 milionów i totalnie nie wiem, co za to kupić. Czy na cokolwiek mnie stać? Diamentowy Kakasito Satalito, 45 milionów, super. 45 milionów, to jakaś Girafa Celestre Rainbow by musiała przyjść, nie? Unclito Samito ile kosztuje? Dwie dychy, nie? Mateo ile? 100? No to jest przesada! Dobra, idę zobaczyć, ile Cocofanto Elefanto zebrał, bo jest przypał. Lassistu idzie, no piękne to jest, no. Znaczy te siostry, no nie wiem, 13 milionów dopiero, nie? O, Udindindindun kosztuje 15 milionów. Udindindindun kosztuje 15 milionów, więc to jest już jakiś pomysł, że za chwilę możemy go mieć. O, Alessio, 17,5 miliona diamentowy, 127k na sekundę, nie? To jest to, to jest to, to jest to, to jest to, proszę, proszę. Nigdy mnie tak Alessio nie cieszył. No Alessio, halo, halo Alessio, czy ja będę miał na ciebie? No proszę, no nie będę miał na niego, nie? Nie będę miał 17,5 Alessio. No przesada to jest, przesada. Patrzcie, co tu znalazłem. Girafa Celestre Rainbow, 200k na sekundę. Girafa Celestre Rainbow to uratowało dupę, nie? Girafa Celestre Rainbow uratowała dupę, bo tutaj było grubo, nie? Dawaj girafkę Celestre i to jest 200k na sekundę. I teraz już wreszcie zaczynamy grę. Dobra, mam 40 milionów i muszę rozdysponować jak najmądrzej te 40 milionów z racji tego, że potrzebuję jakiejś mutacji prawdopodobnie, żeby to miało jakiś sens. Frio Ninja dobrze wygląda, 265 koła, 265 koła, ale najfajniej jakby był w jakiejś mutacji. Idę zebrać jeszcze kasę. Dobra, 50 milionów jest na koncie, więc jest gitara. Ten Frio Ninja wygląda dobrze, nie? Bo on daje sporo kasy. Czy ja chcę w niego zainwestować? No trudno, inwestuję, a nie mam miejsca. To Szimpanzini Bananini wyskakuje. Ale czekajcie, teraz to ja sobie zobaczę jeszcze tu. Czy coś tutaj idzie, co jest warte mojej uwagi po prostu? O, Orkalita Orkala daje też 240k. Jakby ona była w jakimś, kurde, fajnym... Jak to się nazywa? W jakimś fajnej mutacji, to by było zarąbiście. No jest ten Frio Ninja, on daje 265k. Dobra, zaryzykuję, biorę go i myślę, że to powinno oddać. Co tu taka przerwa się zrobiła? Halo, ja już nie mam kasy, nie? 8 milionów. Dobra, To nie można tak robić, nie? 8 milionów, trzeba po prostu ogarnąć sobie cokolwiek, żeby to po prostu generowało hajs. Dobra, teraz już to szybko idzie, bo mam już 26 milionów, więc mogę to ogarnąć. No, tego nie ogarnę niestety, ale dobra, sprzedaję sobie te rzeczy, które już, no nie oszukujmy się, zarabiają nic w porównaniu do tego, co zarabia Girafka i ten Frio Ninja, więc no niestety musimy się pozbyć naszych zwykłych brainrotów. Avocadini Gufo, który nam dupę uratował, też leci, a my lecimy dalej. Jest tu Duck, Duck, Duck za 45 milionów, biorę go, szkoda, że nie jakiś Rainbow, bo to by się na pewno przydała. Ta Piccionetta Machina też chyba daje sporo. Tutaj automatycznie już tą kasę muszę wyzbierywać. Piccionetta Machina 47 milionów, no dobra, zaraz to się ogarnie, mam nadzieję. Coraz więcej kasy nam to generuje. Frio Ninja widzę, że jest tutaj do kupienia, elegancko, dobra, Frio Ninja w złotej wersji. Czy są jakieś, o, Tung Tung Sito w złotej wersji, też jakiś mnożnik. Muszę ostrożnie hajsem rozdysponowywać i kolejny Duck, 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 więc to już będzie zbierało trochę kasy. O nie, żałuję, mogłem Frio Ninja wziąć, bo jest lepszy, a kosztuje tyle samo. A mam teraz dwie bańki, nie? No dobra, kupiłem kilka rzeczy i zaraz zbieram znowu kasę, ale znowu ta kasa jest tutaj, więc o, dobra, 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 już zaczyna się fajnie to zbierać. Jeszcze Tung Tung Sitos dojdzie, ten Frio Ninja, o, będę w stanie go kupić, czy nie? Będę w stanie go kupić? Proszę. On 46 milionów kosztuje. Tak, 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 biegnij, biegnij, biegnij. Biegnij po Frio Ninja, proszę, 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 jest! Złoty Frio Ninja, złoty Frio Ninja. Ej, tam idzie złoty Duck, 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 czy ja jestem w stanie już to, no nie, chyba nie, chyba jeszcze nie. Złoty Duck, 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 30 milionów, dobra, wezmę to Tripi Tropi, niech to farmi kasę, to jest bliżej, więc jest gitara. Zbieramy, zbieramy. Zobaczcie, już zbieramy miliony, więc nie jest tak źle, nie jest tak źle. Jestem ciekaw, kiedy zmieni się luck, bo po prostu będę w szoku. Będę w szoku, jak ten luck się zmieni, bo ja mnie po prostu nie stać. Unpali Bubble, dobra, Unpali Bubble, proszę. Nie, nie ma miejsca, nie ma miejsca, Tripi Tropi, uciekasz, uciekasz już z bazy, bo już nie ma na to miejsca. Dobra, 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 Unpali Bubble, 280k, 48 milionów zostało, ale kolejne miliony zbieramy. No i widzicie, to już się zaczyna robić fajna gierka. To już się zaczyna robić fajna gierka. Mutacje, mutacje, mutacje. Kakasito Satalito. Kakasito Satalito 300k złoty daje. Ile on kosztuje? 45 milionów. To mogę go kupić? A nie mam miejsca, nie mam miejsca, nie mam miejsca, nie mam miejsca, nie mam miejsca. Dobra, co tutaj wyrzucamy? Tu jest Girafka Celestre. No dobra, Girafka Celestre już nawet Rainbow nie daje tyle co jakiś Frio Ninja, więc trzeba tego Kakasito Satalito tutaj doprowadzić do bazy. I git 300k. No i mamy tak naprawdę całą bazę Brainrot Godów, które generują nam kaskę. No i co? Mam nadzieję, że <laughs> za chwilę zmieni się luck i będę mógł dalej w tym odcinku progresować, bo już te miliony fajnie się zbierają. Dobra, zbieram pieniążek.
I luck już się zwiększył totalnie, więc ja nie wiem, co ja tu kupię, nie? Ja nie wiem, co ja tu kupię. Los Tralaleritos kosztuje 100 milionów, no to wezmę to. Coś tu muszę sprzedać, dobra, Unpali Babel, bo widzę, że idzie lawaka. Idzie lawaka, która daje 300k i leci Los Tralaleritos. Pyk, czy ja mogę to kupić? Nie, lawakę mam tylko, no pierwszy secret. Dobra, i jest pierwszy secret na koncie, tylko że jakoś ta kasa się wolno zbiera, wolno się zbiera, więc muszę znaleźć coś, co będzie dawało dobrze. Osix 7, ale on kosztuje 1,2B. Okej, 1 i 2B, ja nie mam tyle kasy, nie mam tyle kasy. Dobra, muszę tak, Cocofanto Elefanto na pewno leci. Leci Trippy Droppy, żebym miał slota, to na pewno. I co tutaj mogę kupić? Dobra, 900 milionów kosztuje Colt, No My Candy, ale on daje 6,2 miliona na sekundę. To by nam pomogło dużo. Rebirthy nam by pomogły dużo, ale ja tego nie przywykłem. 550 milionów złotych Telemorte, biorę. 2,5 miliona na sekundę. To jest game changer, moi drodzy. To jest game changer, ponieważ te miliony będą generowane teraz szybko. Będą generowane teraz szybko. Zobaczcie, ile razy szybciej Telemorte generuje te 10 milionów niż ten Frio Ninja. Dobra, teraz tylko utrzymać, utrzymać, zebrać kasę i mam nadzieję, że będzie ten bilion, nie? Że będzie ten bilion kasy, chociaż mamy naprawdę bardzo mało czasu. Zobaczcie, co tu leci. Keczuru i Musturu, Garama and Madungdong, Ketupat Kepat, Los Pagis, Latako Kombinacjon, Tic Tac Sahur, ale ja na nic nie mam takiego kasy, no to jest przesada. O, Samini Spiderini, Samini Spiderini, dobra, 323k, nie, niepotrzebnie go kupiłem, bo dużo kasy zmarnowałem na to. Ajajajajaj. Dobra, ile ten Telemorte ma pieniędzy? 70 milionów, dobra, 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 da się to jakoś jeszcze wyciągnąć. Da się to jakoś jeszcze wyciągnąć, żeby uzbierać te 10 milionów kasy, ale nie jestem pewien. Celularcini, Vicosini, Toto Sahury, La Cucaracha, Nuclearo Dinosauro, Złoty Esok 37 milionów, ile on kosztuje? 3,5 B, no nie ma opcji. Nie ma opcji na ten moment, nie? Pod hotspot jest osiągalny, zobaczmy, ile mamy hajsu. No nie, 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 on nie będzie osiągalny jeszcze, jeszcze. Mariachi Corazoni Rainbow, gdybym tylko mógł go kupić, nie? Dobra, muszę sprzedać rzeczy, bo już mamy trochę hajsu i zaraz będę mógł coś kupić. Nie wiem, nie wiem, widzowie. Na pierwszym rebirthie jest to strasznie trudne zadanie. Okej, to kosztuje 500 milionów, ale daje tylko 1,5 miliona. No nie, mi nie chodzi tu o rzadkość, mi chodzi tu o generację hajsu. Pyk, pyk, zaraz będziemy mieli 1B, więc będziemy mogli już coś kupić fajnego, nie? A musimy uzbierać 10 w tym odcinku. O, 3,7 miliona pod pumpkin, 700 milionów, dobra, niech będzie, niech będzie. Złoty pod pumpkin, nie, Fragrama, Chokrama leci, Fragrama, Chokrama leci, La Casa Bu leci, a ja nie mogę tego kupić, Mieteteira, Bicicleteira, Botito, Auratito, wszystko tu leci, wszystko tu leci, co ja mogę kupić jeszcze? Botito, Auratito, ale on nie podwyższy nam tej generacji tak, tak bardzo. 250 milionów, Grajpus Meduzi, dobra, Grajpus Meduzi, będziemy stać na Grajpusa, 250 pyk, wyzbieram kasę i Grajpus Meduzi, tylko muszę coś sprzedać. Shit, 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 co tu sprzedać? To sprzedam, dobra, trudno, tak, tak, tak leci. Pyk, gdzie jest ten Grajpus, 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 jest, Grajpus Meduzi, dobra, ogarniamy, wszystko jest spoko. Cyk, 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 tu już 130 milionów zostało uzbierane, zobaczcie, jest ta kasa leci, ta kasa leci, więc już zaczyna się tu dobrze robić. Zostało 5 minut do końca challenge'u, a wydaje mi się, że no niestety będę musiał wam Brainrota rozdać. Ten Telemorte jest obiecujący, 2 miliony na sekundę, tylko że ja nie mam kasy. Dobra, Samini Spiderini leci, bo on i tak wcale tak dużo nie zarabia. A weźmiemy tego Telemortę z powrotem, chyba że jest coś lepszego za 1B, co tu widzę, 3 miliony. Okej, chyba będzie coś lepszego, tu jest za 80 milionów, to jest za 700. Quesadilla, Krokodilla, no zobaczcie, ile tu rzeczy fajnych leci, a ja nie mogę tego wziąć w żadnym wypadku, nie? Bo trzeba tu kasę. O! Los Numa i Hotspotitos, 5,5 miliona, dobra, Los Numa i Hotspotitos, to będzie coś, to będzie coś. Dobra, lecą do bazy, lecą do bazy, a ja zbieram kasę i zobaczmy, jak to idzie, zobaczmy, jak to idzie. No nie idzie najgorzej, nie idzie najgorzej, może coś nam się uda tutaj kupić dobrego. Mamy po zbiórce 1 i 3B, czy coś takiego ciekawego można tu kupić za 1, 3, 2 i 7B Meteteira, 2,5B Chili Chili, tutaj 500 milionów, 1,5 miliona, 3B Tralaledon, 3B Tralaledon, to by było mocne, to by było mocne, 3B Tralaledon, no ale nie będę miał jeszcze tej kasy, no nie ma opcji, dopiero 1,5B. No dobra, to jest chyba zakup, na który teraz sobie mogę pozwolić. Mieteteira, dobra, idę sprawdzić. Mieteteira, dobra, szybko, Frio Ninja, sprzedajemy cię, 2 i 6B, no muszę mieć 2 i 7. Dobra, jest 2 i 7B, Mieteteira, Bicicleteira, 20, no halo, kup, 40 milionów potrzebuję, halo, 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 lecę, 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 pyk, dobra, jest Mieteteira, Bicicleteira, 26 milionów, to jest najlepszy brainrot dzisiaj, no ale nie wiem, czy mi się uda uzbierać 10B, moi drodzy, nie wiem, czy mi się uda uzbierać 10B, tu jest tyle rzeczy, za 3B mógłbym sobie to kupić, gdyby tu był jakiś mnożnik, wiecie, gdybym miał jakiś mnożnik typu na bazie, typu razy 10, to na pewno, jakbym zrobił rebirthy, może inną taktykę trzeba na to obrać, dajcie znać w komentarzu, jak wy byście to zrobili po prostu. Dobra, widzę, widzę, widzę coś, na co mnie stać, co ja mogę tu sprzedać? Frio Ninja leci, Frio Ninja leci i tu leci Celular Chini, jakiś Rainbow by mnie tu uratował. Dobra, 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 celujmy w jakiegoś Rainbowa, nie? Celujmy w ile kosztuje La Casa Bu? 40 bilionów, no to nie, to nie, to nie, to nie. Lataco Combinasion, ile? 5 bilionów? 5 bilionów, czy ja to jestem w stanie ogarnąć, zanim on przejdzie? Zanim on przejdzie, czy ja jestem w stanie to ogarnąć? Tu mamy kolejny bilion, 5 bilionów, czy będzie? No, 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 prawie 5 bilionów, jest 5 bilionów, dobra, Lataco Combination, wjeżdża do bazy. Okej, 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 to już jest dobre, 35 baniek, Lataco Combination, tu już będą się zbierać, tu już będą się zbierać, nie wiem, czy jestem w stanie coś kupić. Dobra, zbieram sobie kaskę, elegancko tutaj, sprzedajemy tak, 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 i jeszcze coś spróbujmy, nie! On idzie, a ja nie mam pieniędzy, 500B, Strawberry Elephant. Strawberry Elephant, OG, on idzie, a ja nie mam kasy, żeby go kupić. Masakra. No cóż, trudno, zbieramy kasę, mamy dalej 3B, zbieramy kasę, co tu mogę sprzedać? Okej, 8 i 6B, Tic Tac Sahur, no tak, Tic Tac Sahur, Tic Tac Sahur, to będzie ostatni brainrot i ostatnia minuta, czy mi się uda uzbierać 10B? Czekam minutę i zobaczymy, czy 10B jestem w stanie uzbierać. Dobra, i uwaga, przechodzimy po... O, 6B? Czy to się uda? Czy to się uda? Czy to się uda? Moi drodzy, 10B! Udało się! Ostatnim rzutem na taśmę. Ej, guys, nie wiem, czy kilka sekund nie przesadziłem. Nie wiem, czy kilka sekund nie przesadziłem, więc tank, tank, ele tank leci do was.
Tak, tak leci do was, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonem oraz napiszcie w komentarzu, czy takie filmy wam się podobają, no bo ledwiutko udało mi się zdobyć 10B i możliwe, że kilka sekund za długo ten challenge trwał. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Nara!